Którym cieszyć się możemy.
Ciebie, Boga, wysławiamy. Tobie, Boże, dziękujemy.
Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy.
Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy.
Słuchajcie, sąd apelacyjny, ksiądz Olszewski i urzędniczki mogą wyjść z aresztu, wpłacając poręczenie majątkowe.
Aha, to czekają.
Proszę Państwa, jest zmiana orzeczenia, zmiana postanowienia Sądu Okręgowego, bardzo korzystna dla naszych mandantów. Mianowicie sąd postanowił warunkowo uchylić areszt, jeżeli cała trójka wpłaci kaucję po 350 tysięcy złotych. To znaczy ksiądz Michał Olszewski, jeżeli wpłaci na konto Prokuratury Krajowej kwotę 350 tysięcy złotych, jeżeli pani Urszula i pani Karolina wpłacą po 350 tysięcy złotych, to natychmiast wychodzą z aresztu. Termin, który sąd wyznaczył, aby tą kwotę wpłacić na rachunek bankowy Prokuratury Krajowej, jest 15 listopada. Dla telewizji Trwam mogę powiedzieć, że to jest świętego Alberta doktora Kościoła na przykład. Do 15 listopada wydaje się, będziemy się starać, żeby tą kwotę wpłacić jak najszybciej i żeby każdy z naszych mandantów mógł jak najszybciej wyjść na wolność. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić dzisiaj, bo to już jest, kwestie są techniczne, ale od jutra myślę, że będziemy bardzo pracować nad tym. Do tego jeszcze sąd poinformował nas, że ta zmiana tego środka zapobiegawczego dotyczyć będzie także zakazu opuszczania kraju przez całą trójkę osób wraz z zatrzymaniem ich paszportów, a także 2 razy w tygodniu będą się musieli meldować na dozorze policyjnym i będą mieli zakaz kontaktu między sobą. Świadkami, którzy byli tam, którzy są jeszcze chyba przesłuchiwani. Także muszę Państwu powiedzieć, że jest to po prostu potwierdzenie tego, co w lipcu sąd apelacyjny, ten sąd apelacyjny 31 lipca orzekł, to znaczy jest konsekwentny. Po prostu nie można obchodzić jego postanowień, jego orzeczeń. Sąd nie zauważył żadnych podstaw do tego, żeby trzymać tych wszystkich ludzi w izolacji, że tak naprawdę ten materiał dowodowy jest już zebrany.
I mogą się bronić z wolnej stopy. Żeby jakby dać jeszcze takie potwierdzenie tego, że oni się na pewno nie będą ingerować w to postępowanie, ani ksiądz Michał, ani pani Urszula, ani pani Karolina, no to muszą wpłacić te kaucje i będą się stosować do tych wszystkich obostrzeń typu dozór policyjny, typu zakaz kontaktów, typu zakaz opuszczania kraju. Także dla tych, którzy chcieli księdza Michała zobaczyć na rekolekcjach za granicą, to jest zła wiadomość, będzie w Polsce cały czas. Tak, no kaucja działa w ten sposób, że jest to środek zabezpieczający, czyli po prostu jeżeli ksiądz Michał i obie panie nie będą przeszkadzać prokuraturze w prowadzeniu czynności śledczych, nie będą wpływać bezprawnie na tok tego postępowania, no to ta kaucja zostanie po orzeczeniu już w tym prawdziwym orzeczeniu po prostu zwrócona. Na razie nie planujemy akcji, ponieważ jest zmiana przepisów co do zbiórek, jeśli chodzi o kaucję i nie możemy organizować zbiórek, nie chcemy organizować zbiórek, także będziemy to robić w inny sposób, który teraz nie chcę Państwu ujawniać. Tak, także właśnie od razu chcielibyśmy uczulić, nie wolno robić takich zbiórek, także jeżeli ktokolwiek z naciągaczy by chciał robić zbiórkę na panią Karolinę, na panią Urszulę czy na księdza Michała Olszewskiego, to jest to po prostu nielegalne i to jest fałszywe. Także od razu proszę też media, żeby rozpowszechniły tą wiadomość, żeby nie organizować, nie dać się nabierać na fałszywe zbiórki. Nie będzie żadnej zbiórki, jeśli chodzi o zbieranie pieniędzy na kaucję. Po prostu nie wolno się dawać naciągać ludziom, którzy mogą żerować właśnie na tym elemencie postanowienia i zaczną teraz organizować jakieś zbiórki, żeby wpłacali ich ludzie pieniądze. Także wiadomo, że Polska jest w rozkwicie, więc mamy dużo pieniędzy, ale szanujmy te pieniądze, które mamy i jeszcze raz apeluję, żeby po prostu nie dać się naciągnąć jakimś naciągaczom, którzy będą organizować zbiórkę na kaucję. Czy dla księdza Michała, czy dla pani Urszuli, czy dla pani Karoliny.
Miesiące modlitw, różnego rodzaju akcji przyniosło efekt. Jestem głęboko przekonany, że gdyby nie nasze modlitwy, gdyby nie ogłoszone głodówki Janka Karandzieja i tych chłopaków z Lubina, gdyby nie akcje banerowe w Warszawie, Uwolnić księdza Michała, które zaczęły się przeradzać w akcję ogólnopolską, gdyby nie nasza aktywność, to z pewnością ksiądz Michał by nie wyszedł. To jestem przekonany o tym, że to nasza aktywność spowodowała, że rządzący zrozumieli, że nie opłaca im się trzymać niewinnego człowieka w więzieniu, bo mają świadomość, że on jest niewinny.
I że nie opłaca im się narażać w sondażach, bo nasz ruch protestu przeciwko uwięzieniu księdza Michała, pani Karoliny i Urszuli i Michała, który przebywa, pana Michała, który przebywa w areszcie deportacyjnym w Anglii, przyniosła skutek. To jest skutek naszych działań, że sąd powziął decyzję o zwolnieniu na wolną stopę, wprawdzie za bardzo wysokim poręczeniem majątkowym, ale my, obrońcy, poradzimy sobie z tym problemem. Najgroźniejsze paragrafy, z których był oskarżany, zostały już wyczerpane. Wszystkie pozostałe są, poza zdradą oczywiście ojczyzny, to są paragrafy jakby zagrożone dużo niższą karą więzienia. Więc myślę, że ksiądz nie zostanie już aresztowany. Sprawa będzie się oczywiście przeciągać do wyborów prezydenckich i wynik tych wyborów zdecyduje, czy śledztwo przeciwko księdzu i tym dwóm paniom będzie dalej kontynuowane i dalej będą fingowane zarzuty i dowody.
Bardzo, bardzo, bardzo z całego serca dziękuję i w imieniu nas rodziców, i rodzeństwa, i rodziny, i samego Michała, który na pewno ten dług też będzie spłacał, na pewno będzie się za was wszystkich modlił.
Dużo do zrobienia. Jesteśmy solidarni.
I bardzo jeszcze raz dziękujemy. To jest nieprawdopodobne, że co uczyniliście i do czego jesteście, że tak powiem, zdolni. Tu słyszę, że od rana niektórzy są od sądu.
Jeszcze pokażemy, jeszcze pokażemy, do czego jesteśmy zdolni.
Od 10 rano sprzed sądu niektórzy tutaj bezpośrednio słyszę przyjechali.
Dokładnie.
No to jest coś po prostu, czego się nie da ani wyrazić słowami. Co mogę powiedzieć? No serdeczne, wielkie Bóg zapłać. Niech każdemu z was Pan Bóg wynagrodzi. I niech obdarza wszelkimi potrzebnymi łaskami, zdrowiem przede wszystkim. Naprawdę bardzo dziękujemy, ale ośmielę się jeszcze prosić dalej o tą modlitwę, bo to taki początek drogi. To, że Michał więzienie opuści, to dopiero jest początek drogi, jeszcze dużo przed nim. Więc jeszcze tak, może już nie wiem, czy powinnam, ale ośmielam się do was jeszcze raz z całego serca prosić jeszcze o wsparcie modlitewne i o zdrowie, i przede wszystkim o sprawiedliwy proces, żeby to wszystko się zakończyło szczęśliwie.
I o zakończenie dzieła księdza Michała.
I jeszcze raz wielkie, wielkie, serdeczne Bóg zapłać i jak mówię, niech Pan Bóg wam każdemu z was to wynagrodzi.
Jeszcze, jeszcze.
Otwiera drzwi.